Koguty i kury w wiosce Mentawai śpią na drzewach i koło czwartej zaczynają śpiewać, bo dają znać, że to już czas na sago i kobiety wstają i gotują na ogniu sago.
Robaki, tamra i okazyjnie upolowane zwierzęta to źródło białka, jednak podstawą pożywienia jest tutaj sagu, zmielony rdzeń palmy.
Menanam sagu.
Życie mieszkańców wioski opiera się na zdobywaniu jedzenia. Kobiety zajmują się łowieniem ryb oraz krewetek rzecznych.
W dżungli to ciężka praca. Trzeba samemu zdobyć jedzenie, wodę, znaleźć robaki, złowić krewetki, zrobić strzały, zrobić łuk, a mimo to życie toczy się tu w zupełnie innym tempie. Wszystko jest spowolnione, zrelaksowane. Może dlatego, że plemię Mentawai jest tak naprawdę samowystarczalne, ponieważ wszystkie skarby ziemi daje im dżungla.
Życie w deszczowym lesie wydaje się być beztroskie. Niestety, to niezwykłe plemię ma bardzo trudną historię.
Nie znalazłam się w tej umie, w tej rodzinie przez przypadek. W całym lesie deszczowym, na całym Siberucie jest to jedyna uma, w której wciąż mieszkają dzieci.
70 lat temu nacjonalistyczny przywódca Suharto wydał dekret mający na celu zunifikowanie państwa. Na mocy dekretu wszystkie wierzenia i tradycje Mentawai zostały zakazane. W wyniku tej decyzji Sikerei zostali usunięci z lasu, trafili do więzienia, a niektórzy zostali zabici.
In Siberut,
Na Siberucie prawie straciliśmy szamanów. Rządowi nie podobała się nasza wiara Arat Sambulungan. Nie podobały się także tatuaże, długie włosy czy ozdoby zrobione z kwiatów. Niewielu szamanów przeżyło pobyt w więzieniu i wróciło do lasu. Wielu z nich umarło za kratkami. To bardzo smutny czas. Palono wszystkie przedmioty Mentawajów. Koraliki, ozdoby na włosy, kwiaty. Wszystko, co znaleźli w umach.
they get burned. Decoration of the head, necklace, loincloth, they put in the fire in here.
Good.
Kiedyś na Siberucie wszyscy Mentawajowie żyli w lesie. Potem rząd wybudował wioski, meczety i kościoły i kazał nam wybrać muzułmanizm albo chrześcijanizm. Mówili, że nasza wiara w naturę jest zła. Dzieciom kazano chodzić do szkoły i mówić po indonezyjsku. Żeby chodzić do szkoły, nie mogły mieszkać w lesie. Robili wszystko, żebyśmy zapomnieli, kim jesteśmy.
Nasza kultura wisi na włosku. Dzieci muszą obowiązkowo chodzić do indonezyjskiej szkoły, robić to, co każe rząd. Zapominają o tradycjach Mentawai.
W wyniku wysiedleń i zabójstw Sikerei liczba ludzi Mentawai nadal aktywnie praktykujących zwyczaje kulturowe została zredukowana do zaledwie 1% populacji. Jednak wciąż jest nadzieja.